Odprężenie mamy dla Państwa, nie będzie już tak nerwowo. To nieprawda, że żużlowcy mają czas w swoim życiu tylko na żużel. Czasami znajdują go na inne rozrywki, także te sportowe. Gabriel Waliszko i jego materiał.
Spokojniejszy sport, aczkolwiek wewnątrz nerwy potężne.
Najważniejsze, żeby tu trawy za mocno nie zryć pierwszymi uderzeniami.
Nawierzchnia no, zdecydowanie równiejsza niż u nas na torach.
No na pewno trzeba mieć ostre wejście, mocne wejście, bo trzeba jak najdalej tą piłkę uderzyć.
Takie bardzo, bardzo małe pojęcie. Wiem, że trzymać kij, a piłeczkę rzucić do, do tam dziurki i tyle.
Parokrotnie grywałem w golfa w różnych miejscach kraju i świata. Najwięcej w Anglii i w Szwecji.
Ja nigdy nie miałem nic wspólnego z golfem. Jestem w sumie drugi raz w życiu na polu golfowym.
Raz grałem w Szwecji w tym roku i raz w Anglii w poprzednim. To wszystko.
Czyli znasz przepisy bardzo dobrze.
Tak, musisz uderzyć piłkę.
To jakby tutaj byłby Tiger Woods, mistrz świata w golfie, to ja by się bałem.
Jak to dzisiaj może wyglądać?
W tej naszej rywalizacji golfowej?
No golfowej, tak.
Nie wiem, ale mam zamiar to wygrać.
To nie jest takie proste, jak się wydaje, ale po paru razach i po dobrym ustawieniu się przez trenera nie da się. Nie, nie tym razem.
Tutaj też człowiek musi być, mi się wydaje, bardzo skupiony i skoncentrowany, tak samo jak na żużlu, a musi być jakby stuprocentowo pewny tego, co chce zrobić.
Musisz być spokojny, oczywiście sprytny, taki wyciszony w tej grze.
Adrenalina jest na pewno bardzo duża, bo tutaj bardzo, bardzo mocne zakłady poszły, więc wszyscy się bardzo staramy. Co, na, co najlepsze, Tajowi na razie idzie najgorzej, więc z tego jestem bardzo zadowolony.
Pierwsze miejsce Chris Holder.
<laughs>
Czuję się świetnie, to zaskoczenie. Wiem, że kilku chłopaków grało wcześniej w golfa, ja też miałem okazję parę razy. To było fajne wyzwanie, wykonałem kilka dobrych uderzeń, no i mam zwycięstwo.